Dobry, smacznego.
Poszło? Siemaneczko, majstry z powrotem na hali. Konstrukcja stoi, tam jeszcze spawają cały czas łaty. My się bierzemy za obmurówkę, to znaczy tą stronę mamy zrobioną, 2,5 pustaka wchodzi, no i tu działamy po prawo, po mojej prawej. Podaję te, bo tam taki skos musieliśmy docinać, bo tam by było szalowania z jednej strony 16, z tyłu 5, a tak to po prostu jest nacięte tych pustaków i murujemy, to nie będzie to bez żadnej zaprawy. To znaczy nie będziemy tam u góry wypełniać zaprawą, tylko no tymi skosami, co właśnie je nabieram. Coś tam, jak coś będzie przeszkadzać do blachy, to się podszlifuje. I później dzisiaj pewnie jeszcze tu się będziemy ustawiać na tym szczycie. Tam rusztowanie mieliśmy na 2,5, tu mamy na 3, bo tam było za nisko, później <laughs> miałem pustak na kant i dokę na tym i te skosy murowałem z doki, ale to jest nie robota. No i to podnoszenie teraz to już jest też, no jeszcze nie jest max tej... Co to tak jakoś się dziwnie zapięło? Okej, dobra, no. W sumie to by trzeba było zejść, no dobra, to najwyżej zejdę, pomuruję tutaj i leży. I się to przejedzie się z tym, niech to wisi. Jestem na górze, finalnie tak to wyszło, także tu jeszcze doszły dwie takie konstrukcje, tu będą się łaty opierać na tym szczycie, no i tam będzie jeszcze zadaszona ta przestrzeń. Tam ma być rynna na tamtym dachu, a ten szczyt chyba no, taki wolny zostanie na razie, nie wiem. Taka wiata kolejna, no. Przykryta. Taka wizja inwestora, ja tam się nie będę tutaj, wiecie, za dużo wypowiadał. Mamy zrobić, to zrobimy. Konstrukcja ogólnie ładnie leży. Tu trochę pizda jest, bo nie mam barierki, no ale musimy to jakoś ogacić i spierdzielać. Jeszcze trochę tych łat mają do spawania, no ale my jeszcze mamy dwa szczyty do postawienia, także trochę jeszcze czasu zejdzie.
Nic, muruję. Tu już jadę bez sznurka, <clears throat> bo to już tam podług tych dolnych. Kukurydza jeszcze się suszy. Mniej więcej tutaj do podług tych. Mówię, a co będzie wadzić lekko, to będziemy przycierać. Lepiej przycierać pustaki niż szlifować beton. Nawet jakby tu delikatnie wiązanie nie wychodziło, to takie wypełnienie już po prostu. Się myszy nie pierdoliły. Myszy to będą, ale wróble, że nie wchodziły. Przecież jak nie ma ciemno, to tak aż te wróble nie wchodzą. Dobra, i teraz tu robimy taki myczek, że znaczę to po prostu tak. O. No to <clears throat> praktycznie to byś musiał to na dychę taką od spodu. Czyli trzeba w pionie tu zaciąć. Mniej więcej. Kapujesz, Lechu? I tu się wstawkę zrobi, bo jak na środku by to zaczął rzeźbić, to by to popękało, a tak to na boku to jest lepiej. No i tak 15 pól czy ile. I koniec. Cała obmurówka. Dual się popierdolił, nie wiem, tak. Niby to ostrze tnie, a tak się zacina, klinuje się, że no nie chcę nikt tym ciąć. W sumie to się nie dziwię, bo to jest bardzo denerwujące. I mamy to obmurowane, linia jest ładna. Łaty też, to nie ma co patrzeć na takie coś, że tam tak lekko tam takie.
Czego chcieć, jest pięknie. Aż chuj mięknie. Dobra. Przedtem przechodziliśmy, trzeba było się zginać. Jak tamtą stronę robiliśmy. A tu trzeba znowu podnosić człapę do góry, aczkolwiek no nie, no lepiej było, no bo tak to było na wysokości głowy, no było bardzo niedobrze. Także tamtą stronę robiliśmy dzień. Taki dobry dzień. No i tą stronę też robiliśmy dzień, ale z ustawieniem rusztowania, nie? Także wiem, że zwyżka, no nie mam zwyżki. Ale to jest też dobrze, jak rusztowanie po całości, bo czy sznurek, czy coś, to idziesz i zapinasz i wszystko, nie? To, co widzieliście do tej pory, to była środa. Dzisiaj jest piątek już. Wczoraj padało, wczoraj mnie też nie było, miałem wyjazd. Także tu chłopacy tam jest taka paleta, nie wiem czy no widzicie, no to zbili tam, skręcili 80 blatów, bo w końcu dojechały te deski. No a dzisiaj od rana, no to jest prawie, to było rusztowanie było w środę praktycznie. Tu nie było tego i tu, no bo tu jest takie 2,50. No jakbyśmy postawili ten rusztowanie, to by było za wąsko, że ładowarką wjechać. Tu i tak za szeroko nie jest, ale no jest jak jest, no. No i murujemy ten szczyt. Już jedno piętro, no już o metr się podnieśliśmy. Tam zostały już dechy, także te deski pójdą później tu, no i znowu barierka do góry. No i trzeba to w połowie przewieńczyć, także będzie tu pierdolenia niesamowicie. No ale dobra, no nie jest to 10 metrów, że se szczycik postawisz, tylko 27, nie? I dzisiaj też już jest która? 12. Dzisiaj musimy go postawić tam, nie wiem, 5 mamy. A ile jeszcze to? Jeszcze trochę. Dojechała jeszcze zwyżka inna. To jest chyba 18 metrów, bo tutaj tamta mała, no to taka trochę za mała, żeby tam do czubka się dostać, do kalenicy. O, widzicie, teraz widać jak łaty są. No kurde, jest igła, no. Troszeczkę uciekła im tu końcówką ta konstrukcja, ale to tak minimalnie, że nie, tego nie widać. Tak jak się patrzy, to nie widać, tylko tam przy szczycie jak murowaliśmy, to jest, tam jest większa przerwa przy tej łacie, a tu mniejsza, no ale to jest tam najmniejszy. O, jest i pan logistyk.
Ty?
No, ale głośno mów, bo ja nie mam mikrofonu, mnie nie stać tak jak ciebie na mikrofon, nie? No.
Ja to nie brać tego takiej, to jakby to u ciebie było, to byś kurwa wylizał.
No bo spierdolnąłem to w wiaderko, żeby nie obsychała.
No to jakbyśmy się to...
Te zaliczki już nie będę mówił, nie to czy starczy w ogóle na ludzi?
Co?
W tych stawach twoich tu? Muszę to ile godzin najebaliśmy w tym tygodniu? 5 ludzi to...
No 4 licz.
Na ten twoi trochę dołożysz jeszcze za wspomniaczki.
No, no a ja?
No to sobie tak policzyłem, to tych 4 ludzi prawie po 2000, 1800 na głowę, no to
No i widzisz.
za miesiąc.
Na miesiąc, no.
Debil? Ale tam by je.
Debil? <laughs> Debil.
Taka nie.
Co?
Budowy tam nie pokazywałeś daleka.
35. No nie, jest tam. No coś tam będzie widać, aby
Ale tam jest kurwa chłop.
No tam jest ile? 300 metrów?
Ja nawet nie będę nic mówił. I tam sprzątają.
Ile sprzątania, kurwa, no ci powiem.
Kurwa, jakie to okna małe do mycia. Ja.
35. 35! Teraz jak sobie ten skos tutaj wyznaczam mniej więcej, no bo tu wiadomo jeszcze będzie beton. Mam tu tam za sobą tą łatę. Taką. I tu no ona trochę się tu obgina na pewno, ale to nic nie szkodzi. I tu muszę mieć 25 do dołu łaty i go tak sunę. O, 25,5. O, coś takiego. No ona jest leciutko jest obgięta, no i... Ale trochę więcej betonu. Ja wiem, że tu ktoś zaraz się będzie pytał, a bo mogłeś ten, jak to się mówi, szczyty, te skosy nie betonować, ale to będę miał dużo zaślepiania tego pod blatami, a ja chcę tego uniknąć. No jest, w oczku jako tako się mieści. A pan Kamil tam, logistyk, stoi i obserwuje. Jestem ciekawy, jak mu wyjdzie ta posadzka, nie? On tam nagrał już, jak jakieś prowadnice robił na diabełkach. Jestem ciekawy. Tam wpadnijcie do niego na kanał i oblukajcie. Jeszcze nawet też nie patrzyłem, bo wam powiem, że tylu widzów się zleciało, że się zacięło jak Konopskiego film o Pandorze.
A patrzyłeś na to? Na tego Boxdela, na to wszystko?
A tam chłopie to jest kurwa pod zasięgi, chuj, no kto tam jest winny to jest, ale tam kurwa obrocają kurwa tam te wiadomości. Aby kurwa kogoś, wiesz, wypierdolić i z interesu i nic więcej, nie? No ale wiesz, no 4 miliona w godzinę zrobić, czy 3 miliony w godzinę wyświetleń, no to aż wyjebało serwery na YouTubie.
Na tym TikToku wszędzie to już tak jest tego nasrane, że pokazać coś innego, nie tylko tą murarkę, jak to się naprawdę odbywa, bo to nie jest, dopóki starcza wysięgnika, to jest dobrze. Ale jak już jest wyżej, no to będziemy teraz cały czas przerzucać. Także tu odsłaniam i on tu podjeżdża. Odpinamy. No i teraz to podnoszenie to też, ja tam dzisiaj podnosiłem, to ni chuj nie widać, nie? No ale powoli, raz, drugi, trzeci i się nauczy. No muszę im przerzucać, no on wjedzie praktycznie z tą paletą. Ustaw się prosto i nie będziesz jechał, to się nie będzie bujać. Idzie, idzie. Od siebie w chuj i w prawo. Od siebie i do góry. Wysuwaj, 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 wysuwaj. Dobra, od siebie. Od siebie. Wysuwaj albo do góry. Wysuwaj. Wysuwaj. Jeszcze. Dobra, od siebie. Jeszcze od siebie. Dawaj. Wjeżdżaj jak najmocniej. Jeszcze 20! Żeby jak najmniej tam łazić. Dobra! Gdzie poleci? W dół? Gdzie ci poleci? Na zewnątrz? Jak to kurwa tak jeszcze stoi, to tej do poziomu to brakuje 5 cm albo lepiej. To się oleżnie oprze, jak ładowarka pojedzie. A kto kurwa wyliwoł chudziak?
Nie pamiętam.
Nie pamiętam, najebany.
No i tak, musimy całą włożyć, idziemy na kawę. Okej, mamy to zrobione na chyba 9, raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Tam jeszcze mi zostało trochę kleju, to wymurowałem. I cęgi, no weź na dole te jarzemka. Tak, na tym jednym. No i co, zaczynamy, no trzeba to zbroić, no i 4-metrowe pójdą tutaj. 4-metrowe pójdą tutaj w te na środek, tam jakiś wymiar i tu. No i tak chyba to zrobimy, że po prostu zalejemy te słupy osobno, bo to strach to wszystko naraz, to by zaszalował naraz i zalał, tylko że strach tu się, bo to jeszcze tu wyżej by trzeba pomurować. Po pierwsze to wiatr, to i ten, to prawie 3 metry, czy nie prawie, tylko będzie miało 3 metry. No to wiecie jak to jest. I wychyl się, coś tam przybij, no kurwa no. No nie chcę ryzykować, bo nigdy mi takiej ilości pustaków nie spadły na sam dół. No i pewnie będziemy tak to robić, ale to już po niedzieli. A dzisiaj to tylko wkładamy to zbrojenie i to będzie finał. Także do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.